To mogę sobie zabrać? To jest jego, no tak. Ups. <laughs> Ktoś się chyba wkurzył. Wow.
Hi, my name is Pam Pam Pam.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony kokoboss, a dzisiaj gramy sobie w GTA 5 online. To jest taki wprowadzający odcinek i nie wiedziałem, co mam zrobić normalnie, także pomyślałem, a wbiję do jakiegoś typa, do jakiejś, nie wiem, ucieczki z więzienia. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać, bo nie grałem w to zbyt długo. No i tak właśnie jestem. Jestem ja tutaj. Muszę zmienić jakiś sobie strój wybrać. Taki może być. I samochodzik może być. Tak, szpanuję. Gdzie był ten Feniks? Ja chcę nim pojechać. Daj szybciutko. O, dobra jest. No jeszcze nie ogarniam GTA zbyt mocno, ale mam nadzieję, że coś tutaj się uda ugrać. Się spodoba i serio się jakoś rozkręci. I że napiszecie mi w komentarzu, co mam nagrywać, co będzie ciekawsze. O, to jest mój Feniks właśnie. Pięknie brzmi i wygląda według mnie też. Jeszcze nie miałem zbyt dużo odblokowanych rzeczy.
Okay, we got two teams. Split up and hit your objective.
Także
I'm setting up a healthy atmosphere of competitiveness. Here's that.
jeszcze w ogóle nie grałem w tę, nie wiem, jak to nazwać, misję.
Doc's team, Rashkovsky's car is part of a shipment headed out into the Pacific any day now.
Ale on się ślizga.
These guys are professional thieves with money at stake, so don't expect a walk in Mirror Park.
Tryb pierwszoosobowy. Nowość w GTA. Radio włączymy, jakaś fajna muza leci.
No teraz będzie więcej GTA, ale LOL też będzie, nie martwcie się. W końcu to jest główna seria na moim kanale, ale także myślę, że nie można grać w kółko jedną grę. I sobie pomyślałem, a może nagram coś dawno nie nagrywałem, oprócz tego ostatniego odcinka z LoLa i tak właśnie jestem. Mam się udać na jakiś statek transportowy, okej, idziemy. Ten samochód trochę mi w takim wyglądzie, jaki jest teraz, przypomina tego <laughs> pana króla z filmu Out. Z filmu Auta. Spoiler, ja go kiedyś, jak sobie kupię jeszcze jeden taki samochód, to przemaluję go także na niebieski.
Looks like you're almost at the cargo ship. Get on board, climb the stack, and access the container with the car in it. Then bring the car to my people and we'll get it out of the country. The car's a late 50s Lampadati Casco.
O, źle pojechałem chyba.
Rashkovsky says it's a classic. I call it leverage. You're going to think it's a pain in the ass.
Trudno, pojedziemy prosto.
Look out for their people on the ship. You don't want to start a fight with them until you have to. The car's in a locked container at the top of the stack. You'll need to climb up to it and shoot open the lock.
Ja chciałem tak ładnie, on tylko mi poniszczył samochód.
Hello everyone, Cara here, taking you through a little bit of magic. We're going to have a great time. These beats are amazing. My head's just exploded.
Poniszczył mi samochód. Szkoda.
Top of the stack. Climb up there and get the car.
Gdzie oni są, lol, nie widzę ich. Dobra, ja spierniczam stąd. Bo już szkieły jadą. Dobrze idę? Nie wiem.
The car's in the container. Shoot the lock to open it up.
A dobra, ten koleś tam już... A, fajnie. Przeteleportowałem się. Spoczko. A on prowadzi, szkoda.
You got it. Once you're sure they're not following, bring it in. Okay, now bring the car to my driver. Should be obvious, but we need this car in good shape to give to Rishkovsky. It's meant to be priceless. And our man's imminent place on the FIB most wanted list is gonna make him ineligible to make insurance claims.
Czy oni są jak w ogóle? O kurde.
You understand? Look after it.
Zaraz spadnę.
Okay, looks like they're sending people after the Casco. You need to drop these guys before you bring the car back.
Ciężko trafić w sumie.
Drop as in ice them, or drop as in lose them. I don't mind. I hope you're looking after his car. There's only so much damage we can blame on the export crew. Bloodstains, bullet holes, burn marks, they'll go under general wear and tear. Anything freaky's gonna be a problem.
Ale samochodzik fajny. Co on kombinuje? Ale mam lagi jakieś. O.
Where are you at with that car? I was worried about it taking damage. Now I'm worried about how many miles it'll have on the clock. Plot a course to my driver and follow it quick. Maybe one day you'll file a few patents, head up some research projects, bring that knowledge into the boardroom and be able to afford a car like this yourself.
Ja jeszcze nie ogarniam tego GTA, ale...
Until that day comes, don't think about driving around like you own it, okay? Pronto, people. Do not lead the cops to my driver. Lose them before you bring the car in.
Aha, mam przestać strzelać, okej.
No nie ogarniam jeszcze. Nie dziwię się, że na mnie krzyczą, jak coś zrobię źle. Tak samo jak na LoLu to jest. O ja cię. Nie chciał, żeby on był moim kierowcą. <laughs> Ale o, to są oni, lol. Myślałem, że jakiś zwykły, nie wiem, człowiek. Ja spadłem w ogóle. Mam low HP. O ja cię. Nie, dobra. Dobra, wezmę sobie ich samochód. Fajny, taki gruby. Nawet ma lepsze lampki. Tam coś się dzieje. Ale ja robię, ja to co muszę, tylko żeby ominąć policję.
No i ścinki. No, nie ścinaj, kolego. W ogóle muszę się przyzwyczaić, żebym włączał muzykę tutaj w GTA, bo nie chce mi się szczerze włączać z YouTube'a. Prawa autorskie, wiecie. No i idziemy jeszcze 3 km. O.
Well, when God don't like what the wicked are doing, maybe they might be killing too much of
O, to jest fajna piosenka. Tylko szkoda, że w kółko na tej samej stacji, na Non-Stop FM ciągle lecą jakieś takie w kółko to samo. I zaraz wam coś pokażę, co wam się na pewno przyda. Jak macie na pełnych obrotach już swój samochód, to macie tam licznik, macie tam 100 mil na godzinę.
Almost there? My driver's been mainlining junk energy drinks and downloading soft rock classics for a 40-hour drive to Central America, and she'd really appreciate it if you hurried up and sent her on her way.
Wystarczy puścić W, czy na padzie przycisk, gdzie się jedzie szybciej, nie wiem jaki tam jest. No i są wtedy większe obroty i szybciej pędzi. Zmienia się bieg wtedy, <laughs> jakby ktoś nie wiedział. Tak, jestem bardzo mądry.
Well done. She's on the road. But now you gotta wait until the other team's delivered the schedule. Let's just hope they do it, 'cause it's back to the start, do not pass go if they don't.
Nie wiem, o co chodzi, ale poczekamy, aż to się skończy. Także krótkie cięcie. O, chyba coś się stało. O, no ale złoto, fajnie. <laughs> Co ja takiego zrobiłem, to ja nie wiem. O, nowiutki level, fajnie. To wczytywanie jest zbyt długie według mnie. Ale to mam bałagan w pokoju, jeszcze muszę zielnik zrobić. O, jeć. Szkoła nie radość, naprawdę. Zmienię spokojnie sobie grać. Jeszcze może sobie zrobię jakąś tam akcję, gdzie to się robiło. O, gdzie jest w ogóle wyjście. O, nie tu. O, tutaj okej. To będą jego samochody czy moje? O, jego. O, zentorno. Dobra, spadamy, może jeszcze jakiś wyścig i to takie będzie króciutkie, bardzo króciutkie <laughs> wprowadzenie. O, mój samochodzik. A ten mogę sobie zabrać? No to jest jego, no tak. Ups. <laughs> Ktoś się chyba wkurzył. Uhu.
Ta muzyka pasuje do obecnej sytuacji. <laughs>
It's about time you fell in love with something that will love you back.
Nie, muszę mieć z tego więcej filmów, naprawdę.
And that, my friends, is pop music. It doesn't judge you, and I won't either.
O, policja jest na mnie, o nie! Padnę, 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 nie. Skąd ja mam tak mało życia w ogóle? Jeszcze te lagi. Jak żeby inaczej.
This, my friends, is certainly an evening for pop.
Pojadę jeszcze przemalować swój samochód i na tym się skończy tak krótkie wprowadzenie.
What's wrong with her now?
No to jest Feniks.
You have any trouble back here?
Naprawimy i co my tu mamy? To mogę ulepszyć.
You got some beef with the Ballers or something?
To mogę ulepszyć. <laughs> Tego nie znam. <laughs> To jakby ktoś nie wiedział, to jest Jasia Fasoli. Jakie było, chyba było w filmie Nadciąga totalny kataklizm, bodajże, albo... Tak, to było z tego. Chyba. Nie, to było, tak. A z czego to było to? To było chyba z Harry'ego Pottera, ale nie jestem pewien. A to było, <laughs> tak.
Loud and proud.
Mam tyle kasy, kopię tam sobie. No i co jeszcze? Lakierek jest taki niebieski. Chyba to był zieleń, nie. Na pana króla chciałem się tego z filmu Auto, jak już wcześniej wspomniałem. Mam brzydkie.
Chyba nie można. Na razie można taki być w sumie. No. Ogółem GTA bardzo mi się podoba. Tylko nie wiem, do nagrywania nie mam nic specjalnego, o kurczę, do robienia. Aha. Rozwalił mnie nie wiem czym. <laughs> Fakerkiem chyba. No także trochę się pobawiliśmy, mam nadzieję, i jak wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i jakiś komentarz. Komentarze naprawdę są fajne. <laughs> To widzimy się, mam nadzieję, w następnym odcinku z GTA. I koniecznie dodajcie komentarz o tym, co mógłbym ciekawego nagrywać, bo ja naprawdę nie mam zielonego pojęcia, co tu można ciekawego robić <laughs> na nagraniu. Bo jak nie nagram, to normalnie, nie wiem, jeżdżę i jakieś walki z ludźmi albo z kumplami z klasy strzelamy się, <laughs> albo nie wiem co.
Perhaps you can
Jakieś te...
tourniquet, cauterize a stump if you have to saw off your arm or leg, making booby traps, and how to
No. No to cześć.